Jest chyba norma, a ja ciągle na tej małym kawałku. Patrzcie, tutaj wyleciało kółeczko. <laughs> Ja mam jakieś małe srebro. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Powiem wam tak o, jakby nie ten wiatr, to ten film równie dobrze mógłbym nazwać piękny wiosenny wypad. Słońce, powiem wam, takie jest ciepło, tylko że wieje, nie? No i zaczynam kolejne wykopki, nie przedłużam. Tam jakaś ktoś na rowerze pojechał, pewnie już se myśli, co tu gościu do siebie gada. Póki co tak o, takie coś. Mosiąc. Teraz mam takie coś. O tutaj. O. Taka blaszka, nie wiem co to jest. Czy to jakaś nabijka, przybitka, nabijka, nie wiem co. <laughs> Ale coś, konina jakaś pewnie, no co, jak nie wiadomo co to konina. Także zaczynam i głęboko było to w ogóle. Zaczynam kolejny film i do następnego dołka. Tutaj coś po wierzchu dzwoni, dosłownie. Po wierzchu prawie, że... Zaraz zobaczymy. Gdzie to? A, dobra, śmieciuch. Jeszcze sprawdzę dobrze, no tak. No, jest chyba. I jest chyba pierwsza moneta. Albo i nie. Guzik. I nie pierwszy, powiem wam, bo pierwszego nie pokazywałem. Dobra, ten jest jakiś złocony. I nawet jakiś wzorek ma. Coś tam ma. Coś tam na nim jest, powiem wam. O, na zdjęciu już widać lepiej na pewno. Powiem wam, że tak się już tam wkurzyłem, mówię idę, pierdzielę to pole. Nigdy tam nic nie wychodziło i dzisiaj to samo. Sytuacja się powtórzyła i mówię spadam po prostu na inne, nie? Także to tutaj też byłem, tu też nic nie wychodziło. No ale gdzieś trzeba chodzić, nie? No i patrzcie, wiedziałem, że warto te gówniane sygnały kopać, bo tutaj nie ma innych, powiem wam, tylko gówniane, <laughs> żeby jest piękny arseniak. Dawno nie było, a więc dzisiaj mam. W środku zimy trafiłem arseniaka z kwiatkiem. Pozdro dla Jurka Lorbasa. Dziękuję ci, Jurek, za to, że jesteś często, że komentujesz.
No, pytasz o te rceniaki, więc dzisiaj jest coś dla ciebie, ale piękny, naprawdę super. I do następnego dołka. O, proszę państwa, tutaj widzę krągłość. Gdzie to było? Tutaj, patrzcie, będzie albo cztery dziewięć, albo dycha. Bo taki dźwięk to tylko... O, powiem wam, że to ani to, ani to. Dycha to to jest. <laughs> Ale jaka? No, to już lubię ten dzień dzisiejszy. Za jedną monetę, bo nie wiem jaka na razie, powiem wam. Czekajcie, ja to spróbuję zidentyfikować, co to może być. Moi drodzy, dziesięć groszen. Ale jakie to, co to, to pierwszy raz takie coś widzę. No groszen to wiadomo jakieś albo... Yy, i dwudziesty piąty chyba, tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć, tak, tak mnie się wydaje. Także na pewno jakaś e, przedwojenna, niemiecka, jakiś tam może nie wiem skąd ta moneta, ale z tej strony fajnie widać, z drugiej prawie nic nie widać, szczątkowy napis. Zresztą nam na zdjęciu już było, było widać, nie? Także do następnego dołka. Popatrzcie tylko na to słońce. Ja wam powiem, że ten śnieg to była anomalia. Ten śnieg, co ostatnio był. Normalnie to jest, powiem wam, zimą tak u mnie. <laughs> Ale dobra, jest kolejna krągłość. Już tutaj ją wygrzebałem. I teraz tak, moniak czy nie mo, ale wychodzi na to, że moniak. Powiem wam. Jakiś Adolf pewnie. O, ale podjechany. Ale na pewno raczej cynkowy Adolf, tak. Już wi-, o, tu widzę. Tu widzę tą swastykę. Tu będzie jedynka. Jestem na tej łączce. Tutaj też bywałem parę razy w tamtym roku. No i zobaczcie, łąka jakaś taka wygładzona, wyrównana. Pochodzimy tu i tutaj skończę już. No i widzicie, tutaj już coś się dzieje. Jak nie kula, to moneta. Jak nie moneta, to jakieś tam coś pierdoły, ale się dzieje. A na tym polu tam nic się nie dzieje. Dlatego robię już tutaj, tak jak powiedziałem. No i dobra, moi drodzy, zobaczcie. Tak, dokładnie tutaj. Yy, w tym miejscu jest jakaś krągłość. Ja już jak widzę takie coś, to po prostu staję sobie, wyciągam kamerę. No i mówię teraz, co następuje. Czyli tak o, patrzcie, tutaj coś widać. O tak. I będzie to moneta chyba. Kurde, że ja tu wcześniej nie przyszedłem dzisiaj. Czy guzik? Nie, no moniak, ale kolejny Adolf będzie taki zżarty chyba. Ale liczy się, wiecie, sztuka. Do normy teraz brakuje jedna, ale żarty, naprawdę nic nie widać. Nie, to była dziesiątka, tutaj widać dziesiątkę. Dziesiątka Adolfowa. Może powiem wam, duży mi plac jeszcze został, to do normy dojdę dzisiaj jakieś tam. Także do zobaczenia do następnego dołka.
No i na przykład tutaj jest fajny dźwięk. Widzicie, łopatka jednak z pół metra nawet daje. A zobaczmy, co to jest. W trawie to jest czysta robota. Powiem wam. Jest gdzieś tutaj. Zaraz znajdziemy. Ale to jest tylko zżarty gaciak. Niestety. O taki o. Cztery dziurki, pyk, pyryk. Dobra. No i żałuję naprawdę, że tutaj wcześniej nie przyszedłem, bo się o wiele więcej dzieje. Tym razem guzik jest taki kopułkowaty, ale on coś tam ma chyba. Czy nie ma? Czy jest taki zapurchlony? Czy to są jakieś... Ale to chyba jakieś wzory są, powiem wam. Na tym guziku. Nie jest to arseniak, ten taki kopułka. No. Zobaczymy, jak to się domyje. To jest jakiś tam miedziak chyba. Ta. Ale on coś tu chyba ma. No dobra, nie będę się nad tym guzikiem tu pochylał. Idziemy dalej. Jest chyba norma, a ja ciągle na tej małym kawałku. Dobra, przechodzimy do rzeczy od razu. Patrzcie, tutaj wyleciało kółeczko. Ja pierdzielę, no nie, nie, ja mam srebro. Ja mam srebro. <laughs> Ja mam jakieś małe srebro. Ja pierdzielę. <laughs> Ale fajnie. Zobaczcie, jest facjata. Co to jest? Jakiś pół silbergrosza chyba. Czekajcie. Ja jakoś to domyję.
Oczywiście, moi drodzy, to jest również takie nietypowa, popularna moneta, bo to, bo to jest pół silbergrosza. Ostatnio gdzieś tam było dwa i jedna druga. Przeważnie wpadają jedynki, a tu mamy malutkie srebro, w ogóle to biło tragicznie, to jest pół silbergrosza, co na zdjęciu widzicie, ja to na sztorc jeszcze położę. A, powiedziałbym taki arseniak, nie? W ogóle na, wysoko nie bije, w uszach słyszę jakby taki yy, śmieciowy sygnał, nie? A ja mam po prostu małe sreberko, super. <laughs> No, no i o to chodzi, powiem wam. Zobaczcie, co teraz wpadło. W tej masie ziemi nic nie widzicie na pewno. A ja wam powiem, że mam figurkę żołnierzyk, chyba nie, nie żołnierzyk. To będzie taki pan. <laughs> Fajna rzecz. E, takie powiem wam, figurka już mi się kilka razy zdarzyła. To taki sobie pan chyba z brodą idzie, o, las, o laseczce, czy co on tam ma. Chyba to jest to. Także takie urozmaicenie jak dzisiaj, to powiem wam, to jest, to jest super, po prostu nie muszą być jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, byle by coś było, nie byle by się jakiś tam, yy, byleby jakaś opowieść z tego się snuła. Tu guzik, tam żołnierzyk, tu sreberko, tam monetka i wiecie, a jak idziesz taki tylko śmieci, no to fajnie się chodzi, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? No patrzcie, zaraz jak słońce to przyświeciło, to naprawdę to na końcu nowego, co ja mówię, na końcu starego i na prze, przededniu nowego roku to nie jest w ogóle naturalne, powiem wam, taka ładna pogoda w środku zimy. <laughs> ale, ale co mi tam, kopać można. Słuchajcie, jest jakiś kolor, kolorowa blaszka, patrzcie. Ale to chyba będzie, czekajcie, co to będzie? Co to będzie? Kurde, coś jest zgniecione. Coś było zgniecione. Jest zgniecione, ale co to? Takie dziwne. No takie jakby z dwóch stron jakby takie, nie wiem, ale jest kolor, powiem wam, jest. Jest, jest, jest jakiś miedź, bo to z miedzi na pewno jest. Także obstukamy i do torby zrzutowej oczywiście. Aha. Nie wiem, co to było. Ani dzwonek, ani A mi się oczy zaświeciły, powiem wam. W ogóle kamery nie wyłączyłem w kieszeni, cały czas sobie tako była włączona. Yy, tylko nagrywanie nie było włączone, nie? No ale dobra, nieważne, patrzcie. Mówię, wyciągam i ja pierdziela, to tylko o, jakiś element yy, zapięcia od zegarka. Po, po prostu. Nawet takiego jak ja mam. O. Dobra, nieważne. I tym ostatnim, tą ostatnią rzeczą yy, ja dzisiaj kończę, powiem wam. Nie ma co się, nie ma co się po prostu tam yy, spinać, bo spokojnie sobie przyjdę na ten kawałek, zobaczcie, na ten kawałek tutaj następnym razem. Poprawię jeszcze to. Yy, z tego, co już dzisiaj jest, to pewnie jakiś jeden film w jednej całości będzie, także fajnie. A z tego zobaczymy, co następnym razem wyjdzie. Za mną jest jeszcze ten lasek, bo mi się przypomniało, że ja tutaj w ogóle z Deusem nie byłem. To było tak zarośnięte to wszystko, że z Deusem tu nie byłem, więc widzicie, co dzisiaj Deus potrafi jeszcze poprawić po innych wykrywaczach, nie? Także było to, co było. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dla mnie wypad był super, było srebro, arseniak, był żołnierzyk, norma była, wszystko było co trzeba. Także yy, pozdrawiam was gorąco. Zresztą jest gorąco, nie? W zimie. I zapraszam oczywiście do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.